A więc wystartowali! Najlepsi dzisiaj będą już szum na pokazu za całe pięć minut. Dzisiaj w Koszalinie Tour de Koszalin. Dzisiaj Velo Baltic.
To jest to druga impreza w Koszalinie, tylko że to jest o tyle wyjątkowa impreza, że ta druga edycja wchodzi w skład całej serii, którą realizujemy już od czerwca tego roku. I pierwsze wyścigi mieliśmy w czerwcu, następnie mieliśmy w sierpniu, później mieliśmy jeszcze raz w sierpniu Szczecinek i teraz finałowa impreza jest w Koszalinie. To się nazywa, cały cykl nazywa się Velo Baltic. Robimy tutaj na Pomorzu Środkowym, kolarstwo szosowe na Pomorzu Środkowym.
Dzisiaj bierze udział, znaczy w każdej z cyklu wyścigów bierze udział około stu pięćdziesięciu do dwustu zawodników. Dzisiaj jest ponad dwieście.
Czy ja może doprecyzuję, dwieście osób mieliśmy, dwieście pięćdziesiąt zapisanych, chyba około trzystu wystartowało, także to jest naprawdę bardzo duża frekwencja, o wiele więcej niż rok temu tutaj w Koszalinie też. Mnóstwo nagród, mnóstwo nagród, e, niezliczona. Tutaj firmy, które nas wspierają przez cały rok, e, dużo nam tutaj przekazały właśnie takich fantów, e, fajnych rzeczy, które będziemy chcieli teraz właśnie e, w formie losowania nie tylko dla zwycięzców, ale przede wszystkim dla wszystkich uczestników. To taka równa szansa dla każdego. E, będziemy losowanie robili.
Nie no, zachęcamy, bo przede wszystkim tutaj jest oferta dla koszalinian, dla Pomorza, dla ludzi, którzy chcą startować i jeżdżą na rowerach, mogą się zmierzyć właśnie w takiej rywalizacji sportowej dla wszystkich grup wiekowych.
Tak.
I to jest taka, no, taka motywacyjne dla, dla tych i to, co kolega też powiedział, że z każdą edycją coraz więcej zawodników startuje, chce się zmierzyć, ale też to popularyzuje ten sport. Chociaż naszym też zamiarem oprócz organizacji zawodów sportowych jest właśnie pokazywanie bezpiecznych zachowań na rowerze i to jakby też koresponduje do, do kierowców, do, do kolarzy, do rowerzystów, do wszystkich.
Impreza super. Pierwszy mój, mój start w tej imprezie. W, w, w zeszłym roku jako kibic, a teraz jako zawodniczka. Mega, mega emocje, wspaniała impreza i wspaniała organizacja.
Wiele lat, ale tak naprawdę to y, zaczęłam jeździć w zeszłym roku na dłuższe dystanse. Mój największy, najdłuższy dystans to siedemdziesiąt jeden kilometrów w ciągu jednego dnia. Y, kondycje, super kondycja, zadowolenie, satysfakcja i dużo, dużo endorfin. Z Koszalina jestem.
E, impreza jak najbardziej e, mi się podoba. Jest to druga impreza z cyklu Velo Baltic. Pierwszą edycję byłem w Połczynie. E, tutaj jestem pierwszy raz w Koszalinie, była w ubiegłym roku również. E, niestety nie miałem okazji brać udziału. Teraz jestem mile zaskoczony. Trasa e, przepiękna, interwałowa. Mi się bardzo podobała. E, proszę panią, e, to, to dosłownie można tak powiedzieć. Organizatorem jest kolega, który, z którym jeździliśmy jeszcze w klubie dawnym Spółdzielca Koszalin, więc przeszło dwadzieścia dwa lata jeżdżenia mamy za sobą. E, w tej chwili to jest już tak naprawdę czysta przyjemność. Czysta przyjemność, aby tylko się ruszyć z domu, coś zrobić dla siebie, dla swojego zdrowia.
Super, bardzo fajny klimacik, super impreza. I aby co roku taka. Fu Jezus, sześć siedem lat. Już troszkę jest, nie? Może nie tak, tak ten co jakiś czas właśnie próbuję udział w takich maratonach, tutaj wyścigach i nieźle, jestem mega zadowolony z wyniku. Satysfakcja, zadowolenie, dobry uśmiech. Jest fajnie, fajnie, naprawdę. Z Karlina tutaj trzydzieści kilometrów, to w sumie reprezentuję fi- firmę Kospel, tutaj akurat się udało. No i super, jest, jest naprawdę super.
Bardzo się podoba. <laughs> Super, bardzo mi się podoba. Najważniejsze, że ukończyłam cztery edycje. Czekam teraz na losowanie nagród.
Od urodzenia i do tego jeszcze będzie podium.
No. <laughs> Jeszcze nie wiadomo. Nie, nie od urodzenia, nie. Znaczy na tym to trzy lata. Tak, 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 tak. Co mi daje jazda na rowerze? No, dobre samopoczucie. Przede wszystkim. Mam nadzieję, że córka się też wciągnie w kolarstwo. Może nie w kolarstwo, może w jakikolwiek sport. No, bo lubię, lubię. Fajne zajęcie, fajne zapełnienie czasu. Bardzo. Polecam. Yy, o jest, przyjechałam w sumie dzisiaj z Koszalina. Ogólnie to nie jestem z Koszalina, ale tu przebywam od jedenastu lat. Fajnie, fajnie. A i w sumie przez to, że trenuję, to poznałam wspaniałych ludzi. O, i to jest w sumie fajne. O, właśnie. No.
Super impreza. Polecam wszystkich, naprawdę rewelacyjna impreza. Drugi raz w Koszalinie. Także nabiera rozpędu. Także no naprawdę wszystko w porządku. Oj, stosunkowo krótko. Moim takim konikiem jest bieganie, a to jest taka przygoda na rowerze, także jakby druga dyscyplina. Ale moja, mo, moje, moje, mój konik to jest niestety bieganie.
Proszę Państwa, aktywność, w ogóle jakakolwiek aktywność, czyli czy bieganie, czy jazda na rowerze, czy pływanie, e, wzmacnia naszą odporność przede wszystkim. Przy uprawianiu aktywności zmieniamy nawyki żywieniowe, staramy się lepiej odżywiać, lepiej nawadniamy organizm. Wiemy lepiej, jak regenerować organizm. E, no, sprawia radość, wyzwala endorfiny szczęścia po takich zawodach. Człowiek jest naprawdę pozytywnie naładowany. Także tu można wymieniać i wymieniać. Mógłbym e, dopowiadać. Proszę. No jak zachęcić młodych? Proszę Państwa, samo się tak nie da. To musi, trzeba młodych odciągnąć od komputerów, pokazać, że aktywność sprawia radość. To jest coś innego, dotlenia organizm przede wszystkim, dotlenia, orzeźwia. Eee, a jak zachęcić? No tylko poprzez takie propagowanie różnego rodzaju rekreacji sportowych, tak? Różnych rodzajów zawodów, poprzez Nordic Walking, bieganie, jazda na rowerze, wyścigi. Nie trzeba z początku się ścigać, wystarczy jeździć, a później zostawić to troszeczkę na, na te wyścigi i dawkę emocji. Ja jestem z Koszalina, miejscowy. Pozdrawiam wszystkich.